Cześć, witaj w kolejnym odcinku z serii Salonowe Środy. Dzisiaj rozmawiamy o moim ulubionym skręcie M. Dlaczego jest to mój ulubiony skręt? Po pierwsze, dlatego, że pasuje według mnie oczywiście odpowiedniej firmy skręt do każdego oka. To jest jedyny dla mnie skręt, który wygląda tak fajnie u wszystkich osób. Jednak, co jest ważne w skręcie M? Pamiętaj, że jakby nazwa skręt M, czy tam skręt L, bo to jest już tak pomieszane, że właśnie o to chodzi, żeby nie zwracać uwagi na oznaczenia. Powinna każda firma w sklepie mieć rysunek lub zdjęcie, jak dana rzęsa wygląda. I to jest dla mnie bardziej wyznacznikiem tego, że jest to ten skręt, którego ja akurat szukam. Mój ulubiony skręt M jest to skręt od firmy Fashion Lash. Czym się charakteryzuje? Ma krótką nóżkę, tak? Bo M jest bardzo zbliżone do L-ki. No mniej więcej jest tak, tylko jest tutaj bardziej łagodnie. Różnej długości są nóżki, różnie jest wygięte tutaj całe ciało rzęsy, więc to zależy od firmy, od tego, jaki użyli po prostu szablon. I dlatego ja mówię akurat konkretnie o skręcie M z firmy Fashion Lash, ponieważ po pierwsze krótka nóżka, po drugie to wygięcie tutaj nie jest pochylone za bardzo do przodu. W związku z tym nie powoduje, że nam te rzęsy wiszą nad nami. I krótka nóżka dodatkowo sprawia, że oko jest otwarte do góry, nawet jeśli klientka ma smutne oko lub opadające rzęsy. Bo jeśli znajdziemy skręt M, który będzie miał długą nóżkę i klientka będzie miała rzęsy rosnące w dół, no to niestety może to pogorszyć sprawę. Więc dla mnie to jest główny wyznacznik, jeśli chodzi o skręt M lub wszelkie pochodne. Na pewno M-ki generalnie w swojej zasadzie bardziej nam te oko otwierają. L-ki nie, natomiast M-ki tak. Więc ja uważam, że jeśli wybierać pomiędzy tymi dwoma dla naszych klientek, czyli do codziennej pracy, no to uważam, że potrzebne są nam M-ki. Teraz pokażę, jak ta M-ka z Fashion Lash wygląda.
Zobacz teraz, to są trzy przykładowe skręty M. Pierwszy z nich, pierwszy od lewej, to jest skręt od Fashion Lash. Drugi jest to M z Joe Lash, natomiast trzeci jest to M od Olgi Sandu. Widać delikatną różnicę pomiędzy nimi. Te dwa pierwsze są bardzo do siebie zbliżone, bo mają bardzo krótkie nóżki. Natomiast Joe Lashowy tak czy siak ma tą nóżkę minimalnie dłuższą. Kolejna rzecz. Skręt od Joe Lash nie zawija tak tutaj jakby do środka. Jest bardziej na prosto. Natomiast skręt ten M ma widocznie dłuższą nóżkę, zupełnie tutaj inne te uniesienie i tutaj idzie na prosto do góry. Więc dla mnie ten skręt najlepiej otwiera nam oko, najlepiej je unosi, powoduje, że ono przestaje być smutne, natomiast nadaje się również do efektu popularnego ostatnio, czyli efektu kreski, tak, czy linera, czy strzałki. Ja wszystko robię tym skrętem, próbowałam na różnych, natomiast ten jest dla mnie mimo wszystko ulubiony, ponieważ oprócz tego jeszcze super się rozkłada.
Dzisiejszym tematem są skręty M, więc nie mogło mnie tutaj zabraknąć. Oczywiście nazywam się Daria Glińska, jestem instruktorem United Lash Army i witam Ciebie ze słonecznego Białegostoku. Już Wam pokazuję skręty M, jakie można znaleźć u mnie w szufladzie. Od góry. M od Lash Queen, od Kasi Borkowskiej. Następnie Amazing Lashes, seria Pink, Jolash, Rarity, Exclusive Lashes oraz Lexel Beauty. Takimi moimi ulubieńcami w skręcie M jest Lexel, Amazing, no i Exclusive Lashes, ale Exclusive Lashes używam tylko i wyłącznie do efektu eyelinera. <clears throat> Już Wam pokazuję, jak skręty M wyglądają z profilu. I jak widzicie, można zauważyć, że niby skręt M, więc każda rzęsa powinna być taka sama, a jednak nie. Dla mnie Rarity, gdzie tutaj jest skręt M, dla mnie jest to bardziej skręt <clears throat> L. Uważam, że firmy mocno już namieszały w tych skrętach, więc naprawdę ciężko się określić, jak powinien wyglądać prawdziwy skręt M czy L. M-ki od Amazing Lashes to te drugie od lewej strony. Zobaczcie, jak one pięknie są uniesione do góry. Nie ma takiego załamania jak w skręcie L, ale pięknie unosi się do góry, więc przepięknie otwiera oko. Przedostatnie rzęsa od Exclusive Lashes. Dla mnie są to dość płaskie te rzęsy ze względu na długą nóżkę.
Do tego są świetne do efektu eyelinera. No i ostatnie rzęsy oczywiście Lexel Beauty. Dla mnie jest to taki uniwersalny skręt M. Czyli tak naprawdę komukolwiek by się mi nie zrobiły, nie zrobimy tym skrętem krzywdy. Skręt M od Jolash, mimo że uwielbiam firmę Jolash, dla mnie tutaj bardziej to przypomina po prostu skręt C.
Cześć, ja nazywam się Urszula Pałka i witam Was serdecznie w kolejnych salonowych środach. Jeżeli chodzi o skręt M i generalnie o skręty takie niestandardowe, to w moim gabinecie używam ich raczej sporadycznie, dużo rzadziej niż skrętów standardowych. Natomiast jeżeli chodzi o M-kę, to lubię ten skręt bardziej niż skręt L i częściej go używam ze względu na to, że dużo mniejszy bałagan tworzy się na takiej aplikacji niż na przykład przy skręcie L. I to zauważyłam sama, jako klientka, jako osoba nosząca zarówno L-ki, jak i M-ki, bo jedno i drugie przetestowałam na swoich oczach. I problem w L-kach był taki, że po tygodniu, po półtorej dosyć ciężko było mi ułożyć te rzęsy. W skrętach standardowych jest tak, że ja przeczeszę sobie i nawet jak mi zostało tam 20 kępek, to to wygląda spoko. Natomiast przy L-kach już po tygodniu, po półtorej tworzył się taki bałagan, który mi się nie podobał i chciałam sprawdzić, czy przy M-kach również tak będzie i nie było. Natomiast mi osobiście takie rzęsy, jeżeli one są założone po całości, nosi się troszeczkę gorzej niż standardowe skręty, ze względu na to, że mają one dłuższą nóżkę i mnie osobiście po prostu te rzęsy bolały. Ja jestem osobą, której bardzo szybko rosną rzęsy, włosy, paznokcie i po prostu w momencie, kiedy szybko pojawiał się odrost i ta nóżka była dosyć długa, no to niestety, ale było to dla mnie mniej komfortowe. Na pewno to, co zauważyłam przy M-kach, to to, że dużo lepiej trzymała się moja aplikacja. I tak jest ze wszystkimi tymi skrętami niestandardowymi, że jednak przy tej płaskiej nasadzie te rzęsy po prostu trzymają się lepiej. Natomiast do czego ja wykorzystuję skręt M, to na pewno efekt Kim. Bardzo fajnie te rzęsy wyglądają właśnie na przykład dodane w promieniach. Te promienie są wtedy dużo bardziej widoczne.
I przez to, że ten skręt M idzie tak dosyć mocno do góry, to rzeczywiście fajnie i efektownie w efekcie Kim wyglądają. To, do czego jeszcze wykorzystuję tą M-kę, jeżeli chodzi o jakieś tam fajne efekty, to jest zagęszczenie nasady, to jest efekt kreski. Dolny rząd robię sobie krótkimi rzęsami i przeważnie są to rzęsy w skręcie takim delikatnym C. Zawsze jeżeli chcecie łączyć standardowy i niestandardowy skręt, to na pewno musicie sobie sprawdzić, po prostu przyklejając na pasku jedną i drugą rzęsę, czy one rzeczywiście będą dobrze ze sobą wyglądać, żeby nie było tak, że jedna rzęsa jest tak, a druga tak. Tak? I po prostu na otwartych oczach nie będzie to dobrze wyglądało. I zauważyłam, że właśnie najczęściej M-ki fajnie zazębiają się z takim delikatnym C. I właśnie w takim zagęszczeniu nasady lubię używać M-ek, czyli dolny rząd wyklejam cały takim C, C+, który jest krótszy, a resztę wyklejam w M-kach, które właśnie dają taki fajny efekt otwarcia tego oka, natomiast te C dają efekt fajnego zagęszczenia i spróbujcie sobie, bo naprawdę wygląda to dobrze. Lubię skręt M wykorzystywać w efektach wyciągających oko. Teraz ten efekt też jest modny, pamiętajcie tylko, żeby potrafić go dobrze dopasować do klientki. Ale na przykład w efekcie kociego oka, kiedy moja klientka chce mocniej wyciągnięty kącik, to dodaję sobie właśnie te M-ki w kąciku. Nawet nie robię ich po całości, tylko właśnie dodaję w kąciku. Natomiast też jeżeli chodzi o takie wykorzystanie tych M-ek po całości, co tak jak wspomniałam, robię rzadko, bardzo sporadycznie, to fajnie mi się to sprawdziło u osób, które mają głęboko osadzone oczy. Ta M-ka naprawdę fajnie te oko wydobywa i go tak nie spłaszcza, jak ma to często w zwyczaju taka standardowa L-ka. I teraz Wam pokażę trzy firmy, które mam, jeżeli chodzi o M-ki i powiem Wam, która jest moja ulubiona.
To, co jest ważne przy skrętach takich niestandardowych, to to, żeby mieć na uwadze, że w każdej firmie MK może wyglądać inaczej. I warto prosić producenta o wysłanie zdjęcia, jak ta MK rzeczywiście wygląda. I tutaj widzicie trzy skręty M. Co prawda w Sparkle jest to M+,
Natomiast zauważcie, że wszystkie wyglądają inaczej. Tutaj w tych sparklach, jeżeli chodzi o M+, gdyby nie fakt, że ta nóżka jest dosyć długa i jak dla mnie za długa, bo ja wiem, jak to się później nosi, to tutaj ten skręt wykorzystuję tylko i wyłącznie w promieniach właśnie do efektu Kim. Jeżeli chodzi o M-kę z Joe Lasha, to ona tutaj na pewno fajnie się sprawdzi do oczu głęboko osadzonych. Ta nasada tutaj jest bardzo, bardzo króciutka. Chyba nie widziałam w innej firmie tak krótkiej nasady. Natomiast na oku, jeżeli szukacie takiego efektu naprawdę, jaki daje skręt M, to tutaj na oku ja tego nie widzę. To fajnie się sprawdza przy oczach głęboko osadzonych, natomiast jeżeli szukam rzeczywiście skrętu M z fajnym efektem, to dla mnie najlepszy jest skręt z Sabliera, który tak troszeczkę jest M-ką, troszeczkę mam wrażenie jest L-ką, ale na oczach wygląda naprawdę bardzo fajnie i używam tego skrętu przede wszystkim przy efektach wyciągających, czyli efekcie eyelinera, efekcie kociego oka i sprawdza się u mnie najlepiej i wygląda na oku najładniej.
Cześć, z tej strony Patrycja Pawłowska. Skoro w dzisiejszym odcinku rozmawiamy o rzęsach w skręcie M, to za chwileczkę usłyszycie, jakie są moje trzy ulubione typy rzęs, jeżeli chodzi właśnie o ten specyficzny skręt. Zobaczcie, to są trzy rodzaje rzęs w skręcie M, takich, których ja uważam, że na nich technicznie się bardzo dobrze pracuje. Natomiast jak widzicie, one mają różne zagięcie. Pierwsze rzęsy od lewej strony są po pierwsze w brązie i są to rzęsy od Sabliera. To są M-ki. Zobaczcie, jakie one mają na dole wyprasowany ten kąt, że faktycznie widać, że ten skręt jest taki dość mocno wyprasowany, bym powiedziała. Dalej, drugie rzęsy idą bardziej do góry i to są rzęsy iBeauty. Uważam, że one też są super, jeżeli chodzi o jakość techniczną, ale ten pasek ma trochę więcej kleju. I trzecie rzęsy, które uważam, że idą najłagodniej z tych wszystkich trzech i też się na nich super pracuje, to są rzęsy Fashion Lash. I to też są M-ki. Najcieńsze, jeżeli chodzi o rozmiarówkę, mimo że wszystkie są 007-kami, są rzęsy pierwsze, czyli to są rzęsy z firmy Sablier. Natomiast te dwa rodzaje rzęs, czyli iBeauty i Fashion Lash, są rzęsami, bym powiedziała, że mocnymi, jeżeli chodzi o grubość 007. I te trzy rodzaje rzęs ja akurat polecam najbardziej, jeżeli chodzi o jakość techniczną w skręcie M.